Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Jestem w trakcie regulacji rzepaku. No jak widzicie, rośliny mają śmiało te kilkanaście centymetrów pędy. O, mamy, spadł przed chwilą skurczy smok chowacz, zapierdzielał. Tutaj mam Extime'a na tej piątej klasie. Tu jest troszeczkę lepsza ziemia, tam jest dziadostwo. Mam, lecę tutaj Tilmorem w niepełnej dawce <coughs> zero tam osiemdziesiąt coś, tyle mi wyszło z opakowań. A tutaj ciekawostka. Będę miał poletka takie doświadczalne w tym roku na działanie fungicydów, insektycydów. To jest ogólnie na działanie insektycydów. Tam przejechałem, to belkę tutaj w tym miejscu wyłączyłem. Ale przy okazji, no jadę na raz z, z jakimiś tam e, insektycydami, więc mm, z racji tego, że nie mogłem tu zrobić zabiegu insektycydem, to oczywiście również nie, nie, nie zaaplikowałem tutaj fungicydu oraz e, mikro. Niestety za dużo o tym doświadczeniu nie mogę powiedzieć więcej, jeżeli chodzi o konkrety, co za firma i tak dalej. No, mamy taką umowę skonstruowaną, że niestety to jest do celów poufnych. Jest to firma, która po prostu robi różnego rodzaju doświadczenia dla wszystkich tak naprawdę czołowych producentów na różnego rodzaju skuteczności, czy to fungicydów, czy innych środków ochrony roślin. Ogólnie rzepak tutaj mam Extime'a. No wygląda, same rośliny wyglądają fajnie, oczywiście są mniejsze, większe. Patrząc pod uwagę, że tu jest taka słaba ziemia, to i tak jestem zadowolony z takiej obsady, jaka jest, więc tutaj nie ma co narzekać. <clears throat> Dobra, wejdę do ciągnika. Gdzieś tu jakieś tam chwasty pojedyncze wyskakują, nic tu nie mam zamiaru więcej robić. Zaraz wejdziemy do ciągnika. Delikatny wiaterek jest. Skończę, skończę tutaj mm, tę jedynkę w rzepaku, bo tu już tak naprawdę jestem ku końcowi. To przekręcam dyszę, ciągnę R S M-u i lecę z R S M-em. O, jest Ikaruś. Dodatkowo chciałem też powiedzieć, że jest to ta działka, gdzie był zeszłoroczny Green Hit czy Kit. Nie wiem jak ta belka, czy ona tu sięgnie to, czy będę musiał podnosić, będę musiał podnosić. Hit czy Kit z Greenem. Eee, zaraz. No i tutaj, żeby być... Dobra, wyłączyło się. No bo już mówię, kurde. Bym popierdzielił, ale dobrze, wyłączyłem. Opuściłem troszeczkę.
Tu mam dyszę wyłączone i lecimy. O, elegancko. No i żeby doświadczenie było w pełni, no to ja tutaj jakby kontynuuję, że tak powiem. Włączę sobie. Znaczy, że tak powiem, no kontynuuję je po prostu. Czyli <clears throat> niestety trzeba było zrobić dwa kursy. Najpierw w mikroskładnikach mangan, molibden, bor, a teraz lecę pakietem greena. Z greena dodatkowo e, na tym polu co prawda nie, ale tam na innym wziąłem sobie, o Jezu, nie pamiętam jak to się nazywa, coś tam start, green start czy jakoś tak. Tutaj idzie zwykły green, e, dwa kilo na hektar, plus tak jak mówiłem Tilmor, plus yy, chloropirifos, chloropirifos z deltametryną, czy jakiś tam piryfos z Delcapsem, czy z czymś tam takim. Yy, to ma być tutaj już w kontekście ochrony przed szkodnikami, które no niestety już się też pojawiły. Yy, I to z tego pola myślę będzie wszystko. Pokażę się na następnym polu, tam powiem parę słów jeszcze. Także do zobaczenia w dalszej części. I witam na kolejnej działce. W koło sobie zrobiłem, tak jak i w tamtym przypadku, pojedynczymi taki skład, takimi składnikami jak molibden, mangan, bor. Tutaj już teraz w środku jadę doktor Greenem. No i tak jak w poprzednim przypadku, znaczy to jest ta sama mieszanina przecież. Ehm, przede wszystkim Tilmor. No jak wiecie, tutaj ten zabieg ma na celu przede wszystkim ochronę przed suchą zgnilizną kapustnych. Dodatkowo ma na celu delikatną regulację pokroju. No tutaj wydaje mi się, to jest to też już o czym mówiłem, że takie rośliny nie potrzebują mocnego regulatora, mocnej regulacji, bo one same w sobie swoim pokrojem, tym, że obsadą, że byli, były właśnie w niskiej obsadzie siane, bo tutaj ma, mamy czterdzieści sztuk na metrze. To już jakby z, dzięki temu, że nie konkurują ze sobą, nie muszą gdzieś tam łapać tego słonka, lecieć do góry, tylko mają możliwość ładnie rozrośnięcia się na boki, puszczenie pędów bocznych. No pędów mają naprawdę bardzo, bardzo dużo. No jednak jeżeli będzie tak sucho, to będzie problem. Niestety będzie problem, bo w chwili obecnej no wygląda to naprawdę dobrze, ale no może wyglądać to zdecydowanie gorzej i no, trzeba mieć nadzieję, że ten deszcz jak najszybciej spadnie i pozwoli tym roślinom na pokazanie, jaki mają potencjał, no bo mm, potencjał mają dość spory, są fajnie wykształcone, ale jeżeli nie będzie deszczu, no to nic tutaj nie zwojujemy. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć.